Czy wiesz, jak szybko wziąć pożyczkę przez internet? Wystarczy, że na swoim laptopie, telefonie albo tablecie wejdziesz na hapipożyczki.pl i klikniesz Chcę pożyczkę. Na początek musimy się poznać. Zapytamy Cię o kilka podstawowych danych. Aby przygotować dla Ciebie najlepszą ofertę, musimy poznać Twój PESEL. Możesz go znaleźć na swoim dowodzie osobistym. Poprosimy Cię jeszcze o zaznaczenie kilku zgód. Niektóre z nich są konieczne do przygotowania oferty. Na dalszym etapie będziemy potrzebowali jeszcze tylko kilku informacji, które znasz na pamięć. Na koniec zadamy Ci już tylko pytanie o numer konta, na jaki mamy przelać Ci pieniądze. Będziemy potrzebowali Twojego pełnomocnictwa, zgody na weryfikację kredytową oraz akceptacji regulaminu świadczenia usług drogą elektroniczną. To wszystko dla bezpieczeństwa Twoich danych. I tylko tyle informacji potrzebujemy od Ciebie. Teraz w ciągu 2 minut przygotujemy dla Ciebie specjalną ofertę pożyczki na raty. 2 minuty to tyle, ile potrzebujesz na zaparzenie kawy. Jeśli przeszedłeś pozytywnie naszą weryfikację, po 2 minutach oferta wyświetli się na Twoim ekranie. Gratulacje. Pokażemy Ci, jaką możesz dostać maksymalną kwotę i w ilu ratach możesz ją spłacić. Teraz musisz tylko zdecydować, ile chcesz pożyczyć i na jak długo. Od razu pokażemy Ci, jak wysoka będzie Twoja rata. Dostaniesz podsumowanie całej oferty. Możesz zdecydować, w jakim dniu miesiąca chcesz spłacać swoją ratę. Pobierz formularz informacyjny i umowę i dokładnie je przeczytaj. Zaznacz, że przeczytałeś te dokumenty i potwierdź, że akceptujesz naszą ofertę. Teraz piłeczka jest po Twojej stronie. Poprosimy Cię o weryfikację podanego numeru konta przez przelanie jednej złotówki, którą niezwłocznie odeślemy. W ciągu 20 minut nasz konsultant zadzwoni do Ciebie, by zweryfikować numer telefonu. To już wszystko. Widzisz, jakie to proste? Wejdź na hapipożyczki.pl, wypełnij wniosek, zaakceptuj ofertę i ciesz się realizacją swoich planów. Jakie szczęście, że są Happy Pożyczki!